Mamy tu trochę sprzętu drugowojennego, czyli popularny radziecki Mosin. Jak ktoś oglądał taki film Wróg u bram,
Tak.
to jeden snajper strzelał z Mosina, a snajper niemiecki strzelał z Mausera.
Tak.
Podobna konstrukcja.
Ale kto od kogo skopiował, nie? Czy Mauser od Mosina, czy Mosin od Mausera?
To pewnie tak jak z tym rowerem, kto go wynalazł.
No właśnie. To zaraz sobie palniemy. Tutaj mamy rewolwery. Pistolet.
No chyba najbardziej popularny pistolet drugiej wojny światowej. Jak ktoś oglądał Hansa Klossa, mówimy o typowym pistolecie Parabellum.
Piękny spust.
Piękny.
Delikatny.
Bardzo celny pistolet.
Rewolwery.
Rewolwery, ale zanim dam rewolwery, to może Ci pokażę,
No właśnie, ja miałem takie pytanie, co to za to sobie A R-a niemieckiego, bo ja jeszcze takiego A R-a nie widziałem, nie?
no taki trochę ciężki ten A R, ale jak na tamte czasy naprawdę bardzo skuteczny. Co prawda jest to powojenna produkcja, czyli rok pięćdziesiąty trzeci, czyli tak zwane M G pięćdziesiąt trzy, ale na bazie poprzedniego karabinu, którego Niemcy używali w czasie drugiej wojny światowej. Nazywany powszechnie piłą Hitlera. Nie wiem, czy kojarzysz taki fakt.
Ja nie wiem, czy za samą nazwę Piła Hitlera już nie będziemy mieli bana na YouTubie i żółtego dolara, ale to...
Tego bym nie powiedział. Wiem jed-, wiem jedno, że strzela to tysiąc dwieście strzałów na minutę.
To... Piła Hitlera. Dobry slogan. Rewolwer?
Rewolwery? Mamy tutaj dwa takie klasyczne rewolwery, czyli taki typowy, jak oglądaliśmy na westernach.
Mhm.
Czyli możemy z niego strzelać szybko, wystarczy.
Naciśnięty spust i tylko kureczkiem sobie operujemy, tak?
Dokładnie. I lecimy w kalibrze trzydzieści osiem Special lub trzysta pięćdziesiąt siedem Magnum. No i troszeczkę większą zabawkę. Jak ktoś oglądał Brudnego Harry'ego, no to może mieć podobne skojarzenia. Co prawda tam rewolwer był inny, ale kaliber się nie zmienia. Po czterdzieści cztery Magnum.
O.
Potężna siła. Myślę, że zwala z nóg nie, nie jednego. Co mamy ciekawego jeszcze? Karabin powtarzalny, też niczym rod, rodem z westernu. Tak zwany lever action. Przeładowujemy, strzelamy.
No.
Też kaliber trzydzieści osiem Special i trzysta pięćdziesiąt siedem Magnum.